Czasami nawet życie jest aktem odwagi. Częściej cierpimy w wyobraźni niż w rzeczywistości. Nie ma prostej drogi z ziemi do gwiazd. Jeśli człowiek nie wie, do którego portu płynie, żaden wiatr nie jest pomyślny. Jaka jest bajka, takie jest życie. Liczy się nie to, jak długie jest, ale jak dobre. Nie chodzi o to, że mamy tak mało czasu, ale o to, że tak dużo tracimy. Życie, które otrzymujemy, nie jest krótkie, ale my je takim czynimy. Nie jesteśmy źle zaopatrzeni, ale marnotrawnie wykorzystujemy to, co mamy. Jeśli naprawdę chcesz uciec od rzeczy, które cię nękają, nie potrzebujesz być w innym miejscu, ale być inną osobą. Zacznij od razu żyć i traktuj każdy dzień jako osobne życie. Kto jest odważny, jest wolny. Jeśli żyjesz w zgodzie z naturą, nigdy nie będziesz biedny. Jeśli żyjesz zgodnie z tym, co myślą inni, nigdy nie będziesz bogaty. Żaden człowiek nigdy nie był mądry przez przypadek. Niewiedza jest przyczyną strachu. Cierpi więcej niż to konieczne, kto cierpi zanim będzie to konieczne. Najpotężniejszy jest ten, kto ma siebie we własnej mocy. Każdy nowy początek wynika z końca innego początku. Częściej jesteśmy przestraszeni niż zranieni i bardziej cierpimy z powodu wyobraźni niż rzeczywistości. Dopóki nie zaczniemy się bez nich obchodzić, nie zdajemy sobie sprawy, jak wiele rzeczy jest niepotrzebnych. Używaliśmy ich nie dlatego, że ich potrzebowaliśmy, ale dlatego, że je mieliśmy. Życie jest długie, jeśli wiesz, jak z niego korzystać. Nie ma geniuszu bez odrobiny szaleństwa. Kiedy czekamy na życie, życie przemija. Bądź sobą, wszyscy inni są już zajęci. Musisz tańczyć tak, jakby nikt nie patrzył, kochać tak, jakby nikt cię nie zranił, śpiewać, jakby nikt nie słuchał i żyć tak, jakby to był raj na ziemi. Życie to najrzadsza rzecz na świecie. Większość ludzi istnieje, to wszystko. Jeśli martwi cię coś zewnętrznego, ból nie jest spowodowany samą rzeczą, ale twoją oceną. I możesz to odwołać w każdej chwili. Jeśli to, co masz, wydaje ci się niewystarczające, to chociaż posiadasz świat, nadal będziesz nieszczęśliwy.
Niepokój powinien skłaniać nas do działania, a nie do depresji. Żaden człowiek nie jest wolny, kto nie może kontrolować samego siebie. Nie daj się podsłuchać, jak narzekasz, nawet przed sobą. Boisz się śmierci? I powiedz mi, czy życie, które prowadzisz, naprawdę różni się od bycia martwym? Trzymaj się młodzieńczych entuzjazmów. Będziesz mógł je lepiej wykorzystać, gdy będziesz starszy. Nieoczekiwane trudności sprawiają, że jesteśmy silniejsi. Szczęście jest tym, co dzieje się, gdy przygotowanie spotyka się z okazją.